Raport Dusząca bezkarność to jest raport, który opublikował Polski Alarm Smogowy, zaglądając do ponad czterystu gmin w województwie śląskim, małopolskim i mazowieckim. Zapytaliśmy gminy o to, jak sobie radzą z kontrolami, jak kontrolują te nielegalne kopciuchy, które już w tych województwach funkcjonują. No i otóż okazuje się, że niestety kontrole są bardzo, na bardzo niskim poziomie. Niestety po pierwsze w gminach, tylko w jednej piątej gmin jest straż gminna albo miejska, w jednej piątej. No i potem ta straż idzie na kontrolę. Napotyka taki nielegalny kocioł, taki stary kopciuch, który nie powinien funkcjonować. Co ta straż robi? W dziewięćdziesięciu procentach przypadków nie robi nic, zupełnie nic. W siedmiu procentach przypadków rzeczywiście stosuje jakąś tam sankcję, jakieś upomnienie, jakiś mandat, ale nawet jeżeli zastosuje ten mandat, to jego średnia wartość wynosi trochę ponad sto sześćdziesiąt złotych, więc widać, że jeżeli ktoś ma kopciucha w Polsce, niestety może czuć się bezkarnie. Gminy porzuciły swoje obowiązki w dużej mierze, nie zajmują się tym. No i wyobraźmy sobie, jak wyglądałyby nasze ulice, nasze drogi, gdyby policja porzuciła swoje zadanie polegające na no, radarach, na łapaniu kierowców, którzy jadą z nadmierną prędkością. Musi być egzekucja prawa połączona z, właśnie z kontrolami, po to, żeby to prawo było przestrzegane. Są gminy takie jak powiedzmy miasto Rybnik, gdzie te kotły się wymienia bardzo intensywnie. Są miejscowości, no, duże miasta, Warszawa, gdzie liczba kotłów, starych kotłów właśnie nielegalnych na podstawie uchwały antysmogowej zmalała z szesnastu tysięcy do tysiąca czterystu, co już pokazuje, że tego typu uchwały antysmogowe mają swoją moc i tam, gdzie są przestrzegane, prowadzą do znaczącej poprawy jakości powietrza, bo w Warszawie, czy takim Rybniku, czy Krakowie rzeczywiście powietrze bardzo, bardzo się poprawiło. Jeśli chodzi o egzekwowanie uchwał antysmogowych, mamy poważny problem w gminach, w tych, których nie ma straży gminnej albo straży miejskiej. To jest osiemdziesiąt procent gmin w Polsce. Jest z tym problem, to znaczy no, nie ma kto chodzić po domach i sprawdzać. Urzędnicy pracują do godziny szesnastej czy siedemnastej. Po godzinach pracy urzędu kontroli w ogóle nie ma. A nawet jeżeli urzędnicy kontrolują posesję, no to często można im odmówić wejścia, no bo to jest tylko urzędnik. Straży miejskiej już nie można odmówić wpuszczenia ich na posesję. Więc no, niestety to jest ta nasza bolączka, że nie mamy w kraju takiej służby, takich służb, które byłyby w stanie tego, to prawo egzekwować. Straże miejskie ewidentnie sobie nie radzą. Tam, gdzie one są, no to robią co mogą. Natomiast w skali ogólnej niestety jesteśmy w sytuacji, w której mamy regulacje antysmogowe. Świadomi obywatele, świadome samorządy przestrzegają tych regulacji, natomiast cała reszta po prostu robi swoje, niestety z krzywdą dla siebie i otoczenia.